My już po gali Elite Fighters, gali, która przeszła w pewien sposób do historii gal freak fightowych w Polsce. Ze mną Jacek, pan Jacek Murański, pana syn Mateusz stoczył dzisiaj dwie walki, choć niczego nic nie zapowiadało, że takie wydarzenie będzie miało miejsce.
Tak, gdyż sytuacja wynikała z tego, że y, po prostu y, zawodnik zakontraktowany dla Mielonidasa przestraszył się. I no, Mielonidas wzbudza ogromny respekt w środowisku, gdyż jest to zawodnik, który skończył przed czasem Kiza, a jak silnym zawodnikiem jest Kizo, no to wiemy, bo przecież Kizo miał main event na Fame M M A. Kizo był, Kizo był przymierzany do walki z Popkiem. Tam kontuzja Popka wyeliminowała. Ja bardziej, ja bardziej uważam, że tchórzostwo przed Kizem. Więc no, facet skończył gościa, którego wystraszył się Popek. I jakby rozumia-, rozumiałem to, te obawy. Zakontraktowany gość nie przystąpił do walki, nie przyjechał. No więc federacja miała problem. Dzisiaj, dzisiaj przy śniadaniu prezes przedstawił nam propozycję drugiej walki.
Dużo posmarowali?
Jest okej, tak, jest, tak, jest w porządku.
Okej. Wróćmy najpierw do tej pierwszej walki, tej, która miała być główną, e, głównym pojedynkiem tego wieczoru z warszawskim Dresikiem. No powiem szczerze, że nie było łatwo Mateuszowi. Były momenty, kiedy te ciężkie ręce Dresika świstały tam koło głowy Mateusza.
No to jest chłopak po pierwsze z warszawskiej Pragi, <laughs> więc on jakby, jakby się nie postawił, to by nie miał co wracać do siebie tam na dzielnicę. Po drugie, jego największym atutem był trener Igor. Jak zobaczyłem, kto, jak doszły mnie najpierw słuchy, a potem zobaczyłem, tak, tak, tutaj leżą. Jak zobaczyłem, bo my byliśmy przekonani, że tam Dresik będzie prowadzony na szaleństwie, przez, jak, tak jak przez poprzednich trenerów i na tym szaleństwie liczyliśmy, że Dresik wniesie około stu dwudziestu pięciu kilogramów na, na, do oktagonu. No ci, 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 ci z siłowni tak mają, że, że ale no, Igor mu całkowicie zmienił myślenie, no, myślę, że też autorytetem i zagonił go do ostrej roboty i zamiast przewidywanych przez nas stu dwudziestu pięciu kilogramów wszedł nam, wszedł nam Dresik odchudzony o piętnaście kilogramów, więc mieliśmy Dresika mobilnego, a siła mu została z tych jego naturalnych stu piętnastu.
No i kondycja wytrzymał trzy rundy, ja się nie spodziewałem.
No właśnie, ja też się nie spodziewałem, bo spodziewałem się, że będzie sto dwadzieścia pięć kilo.
Szybko spompuje się.
Szybko się spompuje, będzie próbował szybko uderzać, tak jak tam chłopak, który też walczył właśnie taki Mocno, mocno taki spompo-, napakowany. Walczył z Mundkiem i też właśnie myśleliśmy, że to będzie podobna historia, że będzie szaleńczy atak. My mieliśmy na to plan, no i nasze szyki się pokrzyżowały, bo mieliśmy dresika, zupełnie innego dresika, niż którego, niż tego, którego się spodziewaliśmy. Mieliśmy go, tego dresika stu dwudziestopięciokilogramowego, mieliśmy wyłączyć właśnie low kickami. Te low kicki wchodziły, no ale on był za bardzo mobilny na nogach, no, no i stało się jak się stało, no przetrwał trzy rundy. No fajnie, no, no okej, no tylko że to, no, ale my mieliśmy, my mieliśmy jakby już podpisane, podpisane papiery na kolejną walkę i to nie z byle kim, tylko tak naprawdę w rankingach Mielonidas jest wyżej niż Dresik, więc no i jego historia.
Wygrana na punkty. No, Dresik debiutant, więc...
Dresik debiutant, Mielonidas chłop, który jest w sportach walki bardzo długo, z bardzo porządnego klubu i z tą historią właśnie, no, nie walczył z ogórkami, no, mówię, wygrał z Kizo, no to samo przez siebie, no się, to jest oczywiste. No i ta panika, którą wzbudzał wśród innych zawodników, no dała nam do myślenia, także musieliśmy właśnie przez te pół godziny, które mieliśmy po wal- między walkami, nastawić się na, na ten największy atut Mateusza, no czyli to, ten góralski charakter i, i, to, i, te, i, te, i, te, i ten jego, to jego naturalne uderzenie. No tyle, no po prostu puściliśmy Mateusza. Mniej, mniej, mniej było taktyki, więcej było góralskiego charakteru i no, słuchajcie, no chłopy, chłopy się, chłopy się, kolokwialnie mówiąc, wioska na wioskę, czyli ten, ten wyśmiewany Władek, czyli Władysław Murański, którego Mateusz, mój wujek świętej pamięci, której, którego Mateusz Góral z Żywiecczyzny, największy kozak, tam największy, naj, najostrzejszy góral, Sopotnia Mała, Sopotnia Wielka, Jeleśnia, obudził się w Mateuszu.
No, wylutował pięknie. Obudził się Mateuszu.
No ten wyśmiewany, bo idioci, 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 e, którzy powinni spojrzeć w lustro i śmiać się z samych siebie, e, zrobili z Władka, Włodka, Włodek to jest nazwa środka psychoaktywnego. No i tam rechotali, rzęzili, rechotali, podkręcani przez, przez tego...
Pana to rusza jeszcze, bo on...
Nie, no przez tego, bo ja, mnie, mnie rusza ten idiotyzm, bo ja się boję, ja się boję jednego, jeżeli mamy takie pokolenie, które przez takiego na przykład podpuszczacza, jak ten rak tańcula, potrafi być tak łatwo zmanipulowane, ja się boję jednego, o, o przyszłość tego kraju się boję. Po prostu tak naprawdę nie, nie chcę bić w jakieś wysokie tony, ale boję się o przyszłość tego kraju, bo, no bo no jeżeli, jeżeli tak łatwo y, młodym ludziom namieszać w głowach, tak łatwo wy, wywołać rechot, y, to, no to, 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 to jest żenujące, to, to, to mnie smuci, tak, bo no w takim razie no kto, kto tu będzie tego kraju bronił, to Putin tu wejdzie na, jak po swoje i oni nawet nie będą rozróżniali, e, czy to jest swój, czy wróg. No tak się, no, smuci mnie to, po prostu jest mi smutno, że można, że można być tak obrzydliwym, ale
Może przy- nie mówmy o smutnych rzeczach, wygraliście dzisiaj dwie walki, świetny wieczór.
Nie, no właśnie, tak by, no okej, no ale pyta pan dlaczego, no to mówię, że obudziliśmy ten, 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 ten Władysław Murański świętej pamięci, którego Mateusz jest, jest emanencją jego, no on, to jest skóra zdjęta z Władka, no by ktoś widział młodego, młodego Władka, tak jak ja go pamiętam, to jest, to jest Mateusz, to jest kropla w krople, to <laughs> gdzieś te, no, no Władek to jest nasza krew, to jest nasza krew góralska, no. E, no i tyle, no obudził się, obudził, obudził, obudził się właśnie w Mateuszu ten góral.
Żona tutaj karci.
No karci, bo, bo, bo też podkre- chcę podkreślić swoje pochodzenie. Kre, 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 żona, akurat żony, rodzice pochodzą z Kresów Wschodnich, Baranowicze, Wilno. Więc to są te dobre geny takie, wszystko jest okej.
Dobrze, panie Jacku, wczoraj rozmawialiśmy, nie chciał pan powiedzieć, e, z kim ta walka we wrześniu. Coś mi pan tam zdradził, ja sobie tak na spokojnie potem pomyślałem i zapytam tak, kiedy ta walka z tym Oświecimskim?
Ha, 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 ha. Ha, ha. Ha, ha. No nie, no mam, mam, no, wczytałem się najpierw w cyferki na tym kontrakcie, ale potem doczytałem, że mam klauzulę poufności, więc to trzeba oddać federacji. A karę mam dwa razy za ujawnienie, karę mam dwa razy wyższą niż stawkę, a stawkę mam taką, że jakbym negocjował nawet za wzięcie, to bym sobie jej nie wymarzył. A więc no, to, to chyba w tym momencie mam skutecznie zamknięte usta, no bo, no bo, no bo tyle, no bo nie będę, nie będę tutaj odbierał show federacji, niech federacja to ogłosi, ale no, w przeciwieństwie do Najmana to jest chłop, który bił się w K S W, bo Najman wystąpił w K S W, a to ja mówię, bił się w K S W, tak? Bo, a dzisiaj właśnie syn, syn Najmana nieślubny się ujawnił tutaj na federacji. Dostał szczepionkę i, i, i poddał się po dziesięciu sekundach. Chyba nawet przebił swojego tatę.
Musimy, musimy sprawdzić, czy to prawda.
No, więc mówię, chłop, który się bił w K S W, a nie wystąpił w K S W, bo Mar- Marcin Najman się chełpi, że, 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 że był w K S W. No był, no, no był i się zmył, no. No, ale nie bił się w K S W, tylko wystąpił w K S W, a ten mój przeciwnik bił się w K S W.
Panie Jacku, gratulacje, e, udanego naprawdę fajnego wieczoru dla was. Dwie walki zwycięskie. E, Powodzenia, cóż mogę powiedzieć. I dobrej formy, i dużo zdrowia.
Okej. Dzięki, dzięki. Forma mi się przyda, ale...